Przede wszystkim wiadomo było od powiedzmy półtorej roku gdzieś, że koniunktura w górnictwie, sprzedaży czy w handlu węglem <clears throat> odwróciła się. Że do trzynastego roku Skarb Państwa otrzymał w formie różnych podatków około stu miliardów złotych przez dziesięć lat. Teraz wiadomo było, że jeśli wpuściliśmy węgiel rosyjski po cenach dumpingowych, ponieważ nie są tam liczone koszty e, przewozu tego węgla, e, to wiadomo było, że jeśli my się godzimy na taki węgiel, to ceny spadną i że nasze kopalnie będą produkowały na zwały, czyli ten nasz węgiel będzie magazynowany, że będzie go trudniej sprzedać. <clears throat> Nie zrobiono z tym nic. I dla mnie ta cała e, afera, bo wokół tego się zrobiło masę różnych dyskusji, ona dla mnie jest dziwna, bo jeśli w tej chwili podpisano porozumienie, a wcześniej pani premier mówi o wygaszaniu, protestuje przeciwko słowu likwidacja, to znaczy, że albo pani premier nie wie, o czym w ogóle mówi, albo jest tu odgrywany jakiś wielki spektakl. Jeśli e, taśmy prawdy, tak zwane, czyli nagrywanie, prawda, naszych ministrów, premierów, ma jednak pośrednio rosyjski ślad, bo człowiek, który jest podejrzewany, że brał w jakikolwiek sposób udział w nagrywaniu czy w publikacji tych e, e, tekstów, tych rozmów na bardzo wysokim szczeblu, on handluje rosyjskim węglem, to coś w tej sprawie może brzydko pachnąć. Może. Nie mówię w tej chwili, że pachnie. <clears throat> I jeśli okazuje się, że, a podała to, podał to portal niezależna kropka p l, że firma, która przygotowywała porozumienie, czy firma, która przygotowywała tę reformę, jest firmą zagraniczną, nie jest to firma rządowa, polska, prawda, czy nie jest to firma ekspercka polska, tylko jest to podmiot zewnętrzny, a dość dużo materiałów okazało się wczoraj na portalu niezależna kropka p l, to znaczy, że rząd nasz nie ma żadnego pomysłu, że jak gdyby cały ten proces um, w górnictwie jest sterowany z zewnątrz. Bardzo mało mówiło się o tym, że <clears throat> koszt holdingu czy koszt kompanii węglowej w ciągu kilku lat wzrósł dwukrotnie. Przecież to nas kosztuje w tej chwili dwa miliardy złotych. Naprawdę trudno powiedzieć, dlaczego w ogóle ten holding czy tę kompanię po prostu zawiązano. Ma się wrażenie, że pochodzi o miejsca pracy dla znajomych królika. I to widać było przy mianowaniu na poszczególne funkcje ludzi z układu politycznego, a nie wykorzystując kryterium fachowości. Jeśli my chcemy ratować górnictwo, to niech ono będzie zarządzane porządnie. Czyli żebyśmy wiedzieli faktycznie, jakie są koszty, a jakie są koszty ukryte. Przecież wiadomo było, że przez ileś lat na kopalniach żerują bardzo podejrzane spółki. W tej chwili nieśmiało w niektórych mediach publikowane są dane, że na przykład kupowano sprzęt po zawyżonych cenach. Kupowano sprzęt niby nowy, a był to niestety sprzęt używany. I tak naprawdę to nie zrobiono w górnictwie symulacji faktycznych kosztów. Ja obawiam się, że związki zawodowe pozwoliły sobie puścić trochę pary w gwizdek, że zgodzono się na likwidację trzynastek, czternastek. Można było to zrobić, ale pod warunkiem, że ci górnicy będą mieć gwarancję, że ich kopalnia faktycznie będzie pracowała. I teraz włączono w ten sam worek kopalnie, które mają końcówkę złóż lub e, pokłady, z których wydobywany jest węgiel, są faktycznie bardzo niskie i należało już myśleć o nowych odwiertach, o zakładaniu nowych kopalni, żeby tę, która już kończy praktycznie pokłady, można było wygasić, ale na spokojnie, a pracowników przenieść na kopalnie czy na szyby, które są dopiero zbudowane w tej chwili. Tego, tego nie zrobiono. Jeśli do tego samego worka daje się kopalnię Brzeszcze, o której wiadomo, że na trzydzieści parę lat minimum, minimum te pokłady, które są łatwe do wydobycia można będzie eksploatować i łączy się z kopalniami, które faktycznie, powiedzmy, już funkcjonują kilkadziesiąt lat i tam zejście jest coraz niżej, czyli eksploatacja jest coraz mniej opłacalna, to wydaje się, że ktoś tę całą reformę robił z tak zwanej czapy, prawda? Czyli że nie ma uzasadnienia. Ja dziwię się, że to tak łatwo
Bo też pytanie, pani, pani redaktor, no po, po, tych, po tym głosowaniu w Sejmie słyszałem głosy, wygraliśmy.
poszło.
Z czego to się cieszyć, jak zaraz powracamy do rozmów i, i ktoś się musi, tak wygląda na to, układać. Porozumienie, mówi Kolosz, jest tak skonstruowane, że gdyby te procesy inwestorskie się nie powiodły, wtedy i tak wszyscy pracownicy z tych kopalń, które były przewidziane do ewentualnej likwidacji, mają gwarancję zatrudnienia, podkreślam, wszyscy pracownicy. Więc czy, czy, czy rzeczywiście tu jest jakiś plan naprawczy, czy ktoś to przemyślał? No nawet to, że górnicy musieli protestować, w Sejmie ścieżka super szybka, trzy dni w nocy głosowanie, też takie lekceważące podejście chociażby marszałka, przysłuchiwałem się temu, oglądałem tą debatę i to głosowanie, to mówi, no na razie nie widzę żadnego, żadnej alternatywy dla tego, co proponuje rząd. No ale czy, czy mamy się czym szczycić, jeżeli zrobiliśmy to w trzy dni?
E, jeszcze raz powtarzam, dla mnie cała ta zawierucha w tej chwili i zarówno w Sejmie, jak i podpisanie porozumienia jest robiona na kolanie. To nie jest poprzedzone analizą rzetelną, co w kopalniach należy faktycznie zrobić. Jest wielkie kłamstwo, gdzie wmawiało się e, społeczeństwu polskiemu, bo to szło w środkach masowego przekazu wszędzie, że my do, do, do węgla musimy dopłacać około czterdzieści złotych, podatnik każdy i tak dalej. Nie zająknięto się.
No nawet przy każdej, niektórzy robili tak, nawet panie redaktor, że przy każdej kopalni pokazywano, do, i, ile do Brzeszczy trzeba dopłacić, ile do, do, do Makoszów, prawda, i tak po kolei.
Tak, ale nikt nie zająknął się, że kopalnie te płaciły podatki. Płaciły podatki zarówno do kasy gminy, czyli kasy poszczególnego miasta i do y, kasy państwa. I że teraz o te czterdzieści złotych płaciłyby po prostu mniej.
A jeśli my mamy własny węgiel, <clears throat> a sprowadzamy dumpingowo węgiel z Rosji, w momencie kiedy Rosja ma nałożone embarga, jeśli Rosja nie chce kupować naszych warzyw, na, naszych owoców, naszych jabłek, to dlaczego my sprowadzamy węgiel z Rosji, który jest węglem gorszym, i dlaczego my pozwalamy sobie niszczyć swoje własne kopalnie i ko- kolejną gałąź y, przemysłu? Ja wczoraj rozmawiałam z kolegą, y, który y, pracuje na jednej właśnie z kopalni, która była y, połączona, czyli Sośnica Makoszowy. Sośnica ma się uratować, a Makoszowy ma iść do tej spółki restrukturyzacyjnej, która praktycznie służyła do likwidacji kopalni. Oni w Zabrzu są przekonani, że no doszło do jakiegoś handelka bardzo dziwnego i bardzo brzydkiego. Porównują to z osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, z okrągłym stołem, gdzie kiedy panowie rozmawiali przy okrągłym stole, to y, komuniści mordowali y, księży, żeby pokazać, że a i tak my będziemy tym wszystkim rządzić, że to jest jakaś wielka ściema. I tak samo było w Zabrzu. Tu niby podpisano umowę, prawda? A w tym czasie jest pałowana pokojowa manifestacja właśnie w Zabrzu, gdzie wiadomo było, że w innych miastach, czy to w Gliwicach, w Bytomiu, gdzie te manifestacje były pokojowe, gdzie nic się nie stało złego, to w Zabrzu zrobiono jakąś straszną zadymę. I, i przecież to zrobiła y, policja, bo gdyby tam policji nie było, to marsz by spokojnie zakończył się, prawda? Czyli już widać, że przy tym wszystkim jest jedno wielkie oszustwo. Dla mnie jest to puszczenie pary w gwizdek. Proponowałabym właśnie, żeby każdy zapoznał się z tymi dwoma tekstami, zwłaszcza dwoma tekstami wczorajszymi na niezależna P O, niezależna kropka P L, pardon, gdzie jest pod, są po, podane dokładnie, jakie firmy zewnętrzne, jedna P R-owska yy, brała udział w podpisaniu yy, porozumienia ze związkowcami, a druga firma zagraniczna wręcz, która przygotowywała cały ten projekt restrukturyzacji.
P L. P L, tak.
Jak to jest? Czy my nie mamy swoich fachowców? Czy my nie mamy swoich teoretyków, czy z A G H, czy z Politechniki Śląskiej i swoich praktyków, którzy są w stanie przygotować, zbilansować, jakie są faktycznie koszty? Czy my naprawdę musimy utrzymywać te wszystkie holdingi, kompanie, gdzie prezesura jest z nadania partyjnego, gdzie koszty, jeszcze raz powtarzam, koszty w ciągu kilku lat wzrosły z miliarda złotych na dwa miliardy złotych. Jeśli my powinniśmy zastanowić się w ogóle nad funkcjonowaniem państwa i, i, i w jaki sposób mają podatki spływać do kasy warszawskiej, a nie tylko po prostu gasić pożary, zajmować się jak gdyby takim no, makijażem, prawda? Ale nie ma tutaj faktycznej debaty nad funkcjonowaniem państwa, nad funkcjonowaniem podatków w państwie. O tym się cały czas nie mówi. Mnie się wydaje, że cały czas jest bicie piany i bi- biadolenie. Dlaczego jest tak źle, że jest źle. Natomiast nie ma rzetelnej pracy, rzetelnych dyskusji nad wyjściem z tego, nad zbudowaniem państwa, które będzie funkcjonowało na zasadach racjonalności.
Panie redaktor, mam pytanie, bo jak to się stało na przykład, że, że Silesii się udało, mimo że była w, w tak trudnej sytuacji, że miało już jej nie być cztery lata temu, ale musieli Czesi zainwestować, tak, jakiś prywaciarz. Druga sprawa, Niemcy szukają węgla i może otwier- będą otwierali kopalnie, czy już to prawie że zrobili. Australijczycy gdzieś w Lubelskim, koło Bogdanki też się do czegoś tam przymierzają. Jak to rzeczywiście wygląda? Bo Polska stoi na, na, na węglu i my pozwalamy sobie przez takie czy inne zachowania czy zagrywki, chociażby to, że, że kupujemy po cenach dumpingowy węgiel z Rosji i, i oni nam embargo, a my mimo wszystko gaz najdroższy, węgiel kupimy od nich i, i tak jakbyśmy byli jakimś zakładnikiem układu, a, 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 a mając takie, takie złoża, takie możliwości.
No bo jeszcze raz powtarzam, w holdingach czy w kompaniach węglowych prezesami byli ludzie z nadania politycznego. Ludzie, którzy zdawali sobie sprawę najprawdopodobniej, że polityka w górnictwie prowadzona jest fatalnie, że obsiadły różne spółeczki, które na kopalniach montowały stary sprzęt jako nowy sprzęt na przykład, że żeby mieć dojście do kontraktu z kopalnią, no to należało mieć wielki układ z dyrekcją najprawdopodobniej lub z kierownictwem holdingu, że cała, cały pomysł na funkcjonowanie kopalń był chory. <clears throat> I jeśli kopalnia dostała się w ręce osób spoza układu partyjniackiego w Polsce, czyli tak jak Silesia, to ona mogła funkcjonować na normalnych rynkowych zasadach. <clears throat> U nas nie było w tej chwili odwiertów, żeby próbować zakładać nowe kopalnie, które miały przejąć ewentualnie ruch, wydobycie po wygaszeniu starych kopalni, którym faktycznie kończyły się złoża. I to robione nie było. I w tej chwili faktycznie Niemcy z Markowskim, czyli byłym, e, byłym ministrem górnictwa, prawda?
Za czasów chyba Ole, o, Oleksego i, i chyba Cimoszewicza, tak? To były te czasy.
Tak, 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 tak. To było w rządzie S L D, więc on na górnictwie się zna i on w tej chwili pracuje dla Niemców i budują, y, chcą budować, prawda, kopalnię na Śląsku, niemiecką kopalnię. No nie wiem, czy to też jest tak fair, jeśli minister nawet z rządu kilka kadencji wcześniej, prawda, pracuje dla obcego państwa.
Jesteśmy w Polsce, wszystko jest możliwe. Jesteśmy otwarci.
No, ale, ale ja naprawdę jeszcze raz apeluję, że musi się zmienić system władzy w Polsce. Nie personalnie, nie <clears throat> nawet z tej partii albo z tamtej partii, ponieważ niestety posłowie yy, też z różnych, powiedzmy, klubów czy z różnych partii, które niby konkurują z, z, ze sobą, oni posiadają układ.
I to, i to wszystko jest po prostu robione jak gdyby pod dyktando. Nie ma zmiany jakości funkcjonowania państwa, w którym niektóre decyzje musiałyby być natychmiast blokowane. A w tej chwili nie ma czegoś takiego jak w drugiej R P, gdzie myślano o tym, jak um, ułożyć strukturę podatków, że wiadomo było, gdzie podatki idą, czyli najpierw do województwa śląskiego i z których dziedzin tylko gospodarczych i w jakim procencie odprowadzone są do Skarbu Państwa, że ze Skarbu Państwa my razem wszystkie, powiedzmy, regiony sfinansujemy tylko obronę, szkolnictwo, czyli te rzeczy, które muszą być finansowane na szczeblu centralnym, ale że większość rzeczy przejrzyście jest finansowane z funduszy regionalnych i tego też w państwie nie ma. Zrobiło się niby reformę samorządową i ona dubluje w tej chwili yy, władze wojewódzkie. To jest wszystko po prostu, nie wiem, funkcjonowanie państwa jest postanowione, postawione na głowie. Ja bym naprawdę pragnęła, żeby górnictwem zajęli się w tej chwili ludzie, którzy są przygotowani pod względem teoretycznym i pod względem praktycznym, czyli że oni będą wiedzieli, czego chcą i żeby po prostu inna grupa znalazła w tym projekcie jakieś luki, jakieś po prostu niedoróbki, że jak my przyjmiemy do realizacji program naprawczy, na przykład dla górnictwa, to że to ma sens, a w tej chwili zajmują się tym ludzie po prostu niekompetentni. I jak na przykład słuchałam wczoraj w telewizji Republika e, pana Kłopotka z P S L-u, gdzie on wydawałoby się y, mówił na antenie prawdę, że dla niego czy wygaszanie kopalni, czy likwidacja, to były dwie różne sprawy, że posłowie e, głosowali w nocy, bo to w nocy, pod osłoną nocy, nad ustawą, której nie rozumieli. Ale posłowie ze Śląska, z P O, przepraszam bardzo, musieli głosować e, nad ustawą, o której wiedzieli, że ona jest zła. Bo każdy mieszkaniec Śląska, jeśli nie ma nawet wiedzy fachowej, prawda, to jest w stanie w ciągu paru minut sprawdzić, zadzwonić do znajomych związanych z górnictwem i się zapytać.
Więc dla posłów P O i dla posłów P S L-u związanych ze Śląskiem nie ma żadnego tłumaczenia. Robili, niszczyli górnictwo z pełną premedytacją. Przecież ja też nie jestem z wykształcenia górnikiem, ale mam na tyle wielu przyjaciół, kolegów, czy ludzi, których wiem, że oni się na tym znają, że mogę zapytać, prawda? Mogę skonsultować. Jeśli piszę o górnictwie jakiś tekst, to ja go wysyłam najpierw w środowiska związane z górnictwem, żeby oni sprawdzili, żebym ja nie pisała tak zwanych głupot, prawda? I ja sobie nie pozwolę na y, mówienie a- autorytarnie o czymś, na czym się nie znam. Najpierw należy to skonsultować, przemyśleć, a nie pod osłoną nocy po prostu y, głosować ustawę, o której poseł y, z P S L-u kilka dni później mówi, że oni sobie nie zdawali sprawy, oni nie rozumieli. No przepraszam bardzo, jak nie rozumiem na czymś, to o tym mówię, że nie rozumiem i proszę to skonsultować, a nie okazuje się, że <clears throat> cała ta ustawa była przygotowana przez zagraniczny podmiot, o czym już wspominałam, że można przeczytać o tym na niezależna kropka p l.
Tak. Pani, pani redaktor, bardzo dziękuję za, za uwagę, to też wiele nam daje do myślenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże i żeby po prostu górnicy, którzy, którzy strajkowali pod ziemią, którzy naprawdę wiele stracili na tym, żeby ratować polski przemysł, polskie górnictwo, żeby ich wysiłek nie poszedł na marne, żeby te kopalnie, które są przeznaczone jednak do likwidacji, o którym, o których się głośno nie mówi, <clears throat> żeby im się też udało, żeby fachowcy stwierdzili, czy faktycznie ta kopalnia nie ma złóż, czy tą kopalnię faktycznie trzeba przez kilka lat, czy kilka miesięcy, czy kilkanaście miesięcy przygotowywać do zamknięcia, czy to jest kopalnia jak na przykład kopalnia Brzeszcze, która może i ma fantastyczne pokłady i może funkcjonować przez kilkadziesiąt lat. My musimy wiedzieć, czy coś ma sens ekonomiczny, czy tego sensu nie ma. A w tej chwili wygląda na to, że y, to wszystko idzie w jakiś sposób pod dyktando y, y, Putina. I ja się tego boję, bo tych ruskich śladów jest tutaj za dużo. A nasze służby niestety, które powinny osłaniać kontrwywiadowczo wszystkie transakcje, funkcjonowanie zwłaszcza strategicznych gałęzi przemysłu, nasze służby chyba nie są wydolne.